Pana Dietmara Brehmera, witam naszego szkoleniowca Jarka Wieprzęcia, witam dziennikarzy. Zaczynamy konferencję po meczu Stal Rozwój jeden zero dla Stali. Wynik meczu, proszę bardzo trenera gości o podsumowanie spotkania.
Mhm, gratuluję przede wszystkim e, zwycięstwa. E, po ciężkiej pracy tutaj Stalowa Wola e, wygrała ten mecz. No mi jest przykro razem z moimi zawodnikami, że tyle pracy znowu marnujemy. Czy dobra gra, no to trudno mi ocenić, to pan, panu Państwo są od tego, czy oceniać, ale, ale w piłce nożnej liczy się to, co jest w siatce. My w dzisiejszym układzie mamy zero w, w siatce. No. Przykro mi jest, jak widzę, jak się drużyna męczy. Mamy naprawdę mało ofensywnych zawodników, chciałbym gdzieś zmiany zrobić. Mam Sebastiana Gielzę, który, który chłopak, który ma trzydzieści cztery lata, który widzę, że naprawdę stara się, robi, haruje ciężką pracę, no ale, ale samym Sebastianem się nie da grać z przodu. Także jestem razem z moimi zawodnikami w, w tej ciężkiej chwili. E, takie rzeczy też trzeba przeżyć w piłce nożnej. Jeszcze raz gratuluję zwycięstwa, dziękuję.
Dziękuję trenerowi Rozwoju, bardzo proszę trenera Stali.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Zgadzam się, zgadzam się z tym, co powiedział trener y, drużyny gości. Wygrał dzisiaj zespół skuteczniejszy, tak. Ale mówię, no człowiek z jednej strony się cieszy ze, z trzech punktów, ale z drugiej strony się zastanawia, co się stało z zespołem, który grał tydzień temu w Częstochowie. Mówię, powiedziałem swoim chłopakom w szatni, że suma szczęścia zawsze się równa zero, tak? My tego szczęścia nie mieliśmy w Częstochowie, to my żeśmy w Częstochowie dominowali na boisku, a żeśmy mecz przegrali. Dzisiaj było odwrotnie. Szczególnie to było widać w drugiej połowie, gdzie zespół gości nas zdominował. Tak na dłuższą metę w piłkę grać się nie da. Ale to my mamy trzy punkty i mówię, zwycięzców się nie ocenia. Chłopcy na pewno zostawili dużo zdrowia na boisku, za to im dziękuję, ale, ale no czeka nas bardzo dużo pracy. Mówię, tak, tak, taki mecz można wygrać jeden w sezonie, a po prostu tak grać się nie da, tym bardziej u siebie, gdzie to nasz zespół powinien dominować, który powinien stawiać warunki zespołom przyjezdnym. Dzisiaj mówię, tak jak trener wcześniej powiedział, wygrał zespół skuteczniejszy. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Wieprzęciowi, proszę pytania.
Kamil Górek, Sport Fakty, mam do trenera gości. Panie trenerze, troszeczkę tak, taki pechowy ten początek, bo właściwie w Tarnobrzegu przegrywacie wygrany mecz yy, z Rybnikiem, remisujecie prowadząc dwa zero, grając w osłabieniu. Z tego co słyszałem w Tychach, z, z pucharowy mecz z Tychami też, też mogliście rozstrzygnąć na swoją korzyść. Tutaj też mnóstwo sytuacji zmarnowanych.
No niestety taki, takie jest życie, że gdzieś w pewnych momentach tego brakuje, bo możemy się tu pocieszać, że dobra gra, że sytuacja, no ale to dla nas nie jest żadne pocieszenie na tą chwilę.
No co ja mogę powiedzieć? No budżet w naszym klubie nie jest z gumy. Ja, ja uważam cały czas, że potrzebujemy więcej zawodników. Zdanie zawodników jest takie same, no ale ni- niestety, niestety pewnych rzeczy nie przeskoczymy i gdzieś na pewno leży problem w tym.
A jaki macie budżet, można wiedzieć?
No, gdzieś około miliona złotych.
Proszę bardzo, kolejne pytania. Nie ma pytań, dziękuję trenerowi, gości, gospodarzy.
Dzięki, do widzenia.
Wszystkiego dobrego.